Jedna ze studentek dostała es em es a i poinformowała, że prezydencki samolot spadł. Przerwałem wykład, zadzwoniłem do jednego z kolegów, który miał wtedy lecieć do, do Smoleńska, został i potwierdził to, że większość naszych kolegów i przyjaciół nie żyje.
Po drodze do katedry wrocławskiej towarzyszyła nam modlitwa, nie słuchaliśmy komunikatów, dopiero przy, kiedy wysiadaliśmy z auta, dowiedzieliśmy się o dramacie. Nie wierzyliśmy z kolegą, że taki dramat dotknął wszystkich. A potem katedra, słowa biskupa, msza święta w intencji ofiar pierwsza. Wielka cisza, pokój i jakaś taka dostojność w cierpieniu towarzyszyła. Pamiętam tę atmosferę tego dnia.
Czekałem, co pan prezydent powie tam przy grobach katyńskich. I tu momentalnie taki, ta wiadomość, to był dla mnie to był szok. Ja nie wiedziałem. Jeszcze miałem nadzieję, że może nie wszyscy, może pan prezydent jest chroniony, że no nie docierało to do mnie.
Z Maćkiem Płażyńskim byłem umówiony na dwudziestego czwartego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku i już się nie spotkaliśmy.
Jechaliśmy do kościoła, tutaj zaczęliśmy się też modlić, też zorganizowaliśmy od razu mszę świętą.
Ja jechałem na urodziny mojej córki i, i te, ta impreza była zepsuta, ponieważ co chwilę ktoś dzwonił do jakiejś nowej informacji. Wstrząs ogromny i powtarzające się zdjęcia z, ze Smoleńska to było coś niesamowitego. I to do, gdzieś w człowieku chyba tkwi do dzisiaj.